Witajcie na moim kanale. Dziś pragnę z Wami przejrzeć katalog siódmy, czyli katalog na miesiąc lipiec, który zaczyna się od 1 lipca, od godziny 11, oczywiście z poślizgiem lekkim. A więc co firma Avon ma do zaproponowania nam w lipcu? W lipcu mamy bardzo dużo wyprzedaży, takich bardzo mocnych. I na przykład strony od strony czwartej do strony siódmej mamy bardzo dobre promocje. Na przykład tutaj mamy wody do 60%. W bardzo dobrych cenach 32,99 i woda dla pana 29,99. Mamy tutaj błyszczyki do ust i podkład do twarzy Power Stay, też w bardzo dobrych cenach. Dalej mamy oczywiście żele pod prysznic w tych takich większym wydaniu 720 i z dozownikiem. No w tym momencie kosztują 10,99, chyba takiej ceny nie będzie już, także dobrze jest skorzystać z tej ceny. I na następnej stronie mamy produkty do wyrównywania kolorytu skóry i zaczynające się od ceny 9,99. Jest to bardzo dobra cena. Wiadomo, w lecie nie korzystamy, ewentualnie nie wszyscy korzystają, nie chcą nakładać bardzo dużych warstw podkładów, także takie kremy koloryzujące bardzo fajnie się sprawdzają. I tutaj jeszcze mamy właśnie dalej wody toaletowe, też w dobrych cenach, 22,99, 37,99, uważam, że są bardzo dobre ceny. I dalej to samo. Także ceny mamy w tej chwili takie właśnie firma daje nam wyprzedaże i sposobność do zakupienia sobie różnych produktów po niższej cenie. Tak, tutaj miałam zaznaczone, bo właśnie te promocje są do strony 29, także dobrze jest z nich skorzystać. I tutaj na stronie 36 mamy fajne takie nowości w Avonie. Och, są Tokio. I są to eyelinery, błyszczyki do ust o takich dość mocnych kolorach.
Do makijażu właśnie mocniejszego pokazania oka. I tutaj mamy taki róż ambre w efekcie promiennej cery, czyli jest to róż i rozświetlacz. No i nie zapomnijmy oczywiście o paletkach do makijażu, czyli paletkach cieni do oczu. Bardzo, bardzo, bardzo są chwalone ostatnio, także nawet o nich bardzo dużo mówi Maxineczka na YouTubie, także bardzo polecam. I teraz tak, nie zapomnijmy o promocji. Właśnie te produkty Ovso Tokyo i produkty Lux składają się na taką promocję, także wystarczy zakupić 3 kosmetyki do makijażu z tych właśnie dwóch ofert i od razu cena na kosmetyki rabatuje się do 40%, także bardzo dobra oferta. Dobrze z niej jest skorzystać. Wiadomo, że te produkty Lux są bardzo dobre, bardzo luksusowe, bardzo lubiane przez osoby, które je znają. Zwłaszcza ten ostatnia pomadka, szminka z korektorem, taka z serum do ust. Także jest to bardzo fajny produkt. No i tutaj zaznaczyłam, że oprócz w Avonie kosmetyków są różne produkty takie dodatkowe. Oczywiście słynny obrus, <laughs> mata piknikowa. Oto nieudany zakup. Jeszcze nie wiem, co z nim zrobię. Cały czas się zastanawiam, gdzie bym mogła go użyć, żeby może nie zwracać, bo tego nie lubię. No i tutaj ja tak przyglądałam się na te podkoszulki. Są to podkoszulki 100% bawełniane. Właśnie nie jest za wysoka cena i tak chcę spróbować sobie na razie jedną koszulkę kupić i zobaczyć, co one są, że tak powiem, warte. Tak, czy są w porządku. Na pewno Wam o tym opowiem, bo zamierzam to zamówić. Dalej oczywiście mamy produkty Liv. Ja te produkty Liv używam. Ostatnio wykorzystałam promocję taką, że pod koniec miesiąca czerwca można było zamówić dokładnie takie te zbilansowany pożywny posiłek za 35 zł.
Były to 14 saszetek. Ja te właśnie saszetki używam do pracy, bo nieraz jak się śpieszę szybko, nie mam czasu albo jak to się mówi, z szybkości nie wezmę sobie śniadania. Zawsze to mam w torebce i woda się zawsze znajdzie, czyli w każdej chwili można taki sobie koktajl zrobić. Na pewno jest pożywny, no i mi wystarcza. Jeszcze tam sobie do tego, jeszcze jeżeli zapomnę, dokupię sobie jakiś owoc, także polecam to. Bardzo fajne jako takie właśnie drugie śniadanie do pracy. Bardzo fajnie się sprawdza. A i jeszcze ja jak zwykle nie byłabym sobą, jakbym nie opowiedziała Wam o żelach. Oczywiście mamy w tej chwili cały czas arbuzomanię, tak? Piękna na wakacjach. I w tym miesiącu możemy zdobyć takie koło pompowane, nadmuchiwane, duże. Trzeba jedynie kupić 35 sztuk kosmetyków, czyli to będą tak: płyny do higieny intymnej, będą te płyny pod prysznic, płyny do kąpieli, przepraszam. No i tu mamy bardzo dużą gamę, ofertę i będą te żele pod prysznic. Też to w tej chwili jest zwiększona gama kolorystyczna i zapachowa. Także bardzo dobrze jest, fajnie z tego skorzystać. I oczywiście przy zakupie 20 takich żeli dostajemy rabat 40%. A jeżeli ktoś kupi ich 35, oczywiście to się rozkłada na całość zamówienia w lipcu, dostaje <laughs> koło nadmuchiwane za złotówkę. I tutaj na końcu mamy jeszcze właśnie taką stronę promocyjną, którą możemy sobie wykorzystać. Mamy płyny do kąpieli w takich mniejszych formatach. Mamy właśnie krem, który bardzo polecam. Bardzo mi się sprawdził, odżywczy krem do rąk, stóp i paznokci. Jest świetny. Tu już parę osób mi, oprócz mnie, parę osób słyszałam bardzo dobrą opinię, także polecam.
Jeszcze chciałam Wam opowiedzieć o jeszcze jednej fajnej promocji. Jeżeli zakupi się z całego katalogu 35 produktów lub zestawów z oferty, w tym tam będą 30 zapachów, a wśród nich jeden Perceive Silk i oczywiście może być więcej, to można odebrać zestaw trzech garnków Tefal Integno za jedyną złotówkę. Bardzo fajna promocja.
Polecam się na nią skusić. No, trzeba mieć na pewno dużo klientów, którzy lubią zapachy, ale oferta warta polecenia.
I jeszcze na koniec może przejrzymy właśnie taką ofertę dla nowo osób wstępujących. Jest to oferta, która tak na początku za pierwsze 5 zł wydane w katalogu dostaje nowa osoba, która jest zapisana, tusz Euforia. Potem za pierwszy miesiąc, jeżeli zamówi na 200, złoży zamówienie na 250 zł, ma wodę Tislove, bardzo ładna woda, bardzo zachwalana. Potem w drugiej i trzeciej kampanii, czyli to będzie lipiec, sierpień, wrzesień, otrzyma rabaty do 30%, także też jest bez żadnych jakichś tam, prawda, że musi zamówić tyle i tyle, ma po prostu od pierwszego zamówienia, oj, może nie od pierwszego zamówienia, bo tutaj, no przepraszam bardzo, zakupy za minimum 250 zł, także źle powiedziałam, poprawiam się już szybciutko, czyli zakupy muszą być za 250 zł, wtedy nasze zamówienie zrabatuje się do 30% i w czwartym miesiącu, w momencie kiedy ktoś, powiedzmy dla przykładu w lipcu się zapisze, mamy kosmetyki z serii Szminkę z Might Legend i serum do twarzy z witaminą C. Nie mam jeszcze tych nowych ofert, ale jak firma Avon w miesiącu czerwcu zaproponowała nam grill elektryczny, w tej chwili jest do odebrania od lipca naleśnikarka elektryczna, także bardzo też fajna oferta. Dobrze z niej skorzystać, wystarczy zamówić 1500 zł przez 4 miesiące, czyli lipiec, sierpień, wrzesień, październik. I gdy otrzyma się, czyli czy spełni się ten warunek 1500 zł zamówienia, oczywiście to są ceny zamówień katalogowych, czyli jeszcze do rabatu otrzymuje się naleśnikarkę. Także jeżeli ktoś by był zainteresowany, chciałby należeć do naszej grupy, na dole będzie link, należy z niego kliknąć, wypełnić. Na pewno się z tą osobą skontaktuję, na pewno jakiś drobiazg ode mnie dostanie. Także zapraszamy. Ja zadzwonię, na pewno się skontaktuję i się dogadamy. Oczywiście muszę mieć adres, tak żebym mogła wiedzieć, gdzie mam wysłać tą paczkę. Także na dzisiaj dziękuję i do usłyszenia, do otwarcia paczki.
W miesiącu lipcu zobaczymy, co Avon nam do paczki włoży. Ja się śmieję, że co nam Avon włoży, bo nigdy nie wiadomo, kto co zamówi, prawda? Mamy najpierw takie zawsze, przeglądamy sobie katalogi i myślimy, co my zamówimy, ale dużo jest zaskoczenie przy zamówieniach klientek. Także możemy dużo rzeczy przy okazji zobaczyć na własne oczy, bo nie oszukujmy się, niektórych produktów po prostu nie jesteśmy w stanie zamówić wszystkich produktów z katalogu, także dla nas też to jest bardzo miłe, jak klienci zamawiają i my tak, o, jeszcze tego żeśmy nie widzieli, ciekawe co to jest. Także zapraszamy do otworzenia paczki, a teraz do usłyszenia. Pa!